Hejka wszystkim, z tej strony Paweł z kanału Gryfne Karcioszki, a dziś zaczynamy nową serię i będzie to seria z Topps matchattax. Długo się broniłem przed tym, wybrałem wtedy Panini na samym początku, bo szczerze powiedziawszy nie podobały mi się podstawowe karty, jakie tu były, ale jak już kilkutysięczny TikTok wyskakuje ze specjałami, a jest tu ich naprawdę zdecydowanie więcej niż w Panini, bo Panini, szczerze powiedziawszy, the fans favorite w różnych sześciu czy siedmiu wersjach, to akurat słabe rozwiązanie, więc co, zaczynamy Toppsy. A co mamy tutaj? Na rozpoczęcie dzisiaj starter pack z sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego i w środku mamy dwie saszetki, każda po dwanaście kart, dwie karty limitowane, Kylian Mbappé i Erling Haaland, jakaś karta taktyczna, przewodnik, mamy także album, checklistę i boisko do gry. Tak więc sobie to otwórzmy. Wszystko wyciągnięte. Tak więc tak, dwie paczuszki, karty limitowane na bok. Tutaj mamy pierwszą część, a tu drugą z listą, co tu można trafić, więc jest tu też zdecydowanie więcej klubów, jeżeli chodzi o Panini, ale też w sumie te kluby tutaj, na przykład taka Benfica, Salzburg, na przykład Celtic, tylko pięć kart. Tak więc tu jest tego zdecydowanie mniej. Nie ma kompletów po osiemnaście kart z każdej, z każdego klubu. Tak więc będzie to urozmaicone, ale też w określonych tylko ilościach. Tak więc tu mamy matę do gry z zasadami. Tak więc to nas na razie nie interesuje, bo tutaj skupimy się na kolekcjonowaniu. A tutaj sprawdzimy, co można tu trafić. Na pewno karty takiego typu, designy, zwykłe karty. Tutaj znowu mamy jakieś rainbow foile, Cup Championy, All Action Hero, Magic Memories, Top Heritage, Showboat, karty Counter Attack, ich jest dziewięć. Mamy Stealth Strike'i, mamy złote karty, bardzo fajny Black Ed Edition i chromowane karty specjalne. Do tego mamy Platinum Pule. Tak więc coś tego tutaj jest. Karty limitowane. I tutaj sobie możemy jeszcze dodatkowo wyhaczyć w puszkach różne karty. I na pewno, co Was nie ominie, mam kilka puszek z gladiatorami, także małe puszki z Worldies, więc w sumie możemy trafić także karty Infinity, Hall of Fame, karty Relikty i Player Worn Jersey Relict. Ale najciekawsze, jakie można zdobyć, to na pewno karty z podpisami, prawda? W Panini się nie udało. Może tutaj trafimy. Jest kilka kart. Tutaj specjalny kalendarz adwentowy. Zastanawiam się, czy go nie kupić. I tu mamy znowu karty Goldy. I tu rozpiska już wszystkich możliwych dostępnych akcesorii, które można kupić. I ogólna rozpiska znowu. Tak więc to na bok. Klaser na razie puściutki, więc też go odkładamy. A my zaczynamy. Pierwsze otwieranie paczuszek Topps Match Attax sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. I co? Liczymy na jakieś konkretne dobre trafy, prawda? Zaczynamy od Marcusa Llorente z Atletico Madryt. Proszę bardzo, Marc Bernal z Barcelony, Unai Simon, Athletic Bilbao. To więc lecimy Hiszpanami. I proszę, pierwsza karta Stealth Strike, Dominic Solanke z Tottenhamu. Kolejna specjalna karta Defenders, James Tavernier z Rangers. Proszę, Camp Champion Raul, legenda Realu Madryt.
Man of the Match karta Dodo z Fiorentiny. Karta Rudigera z Realu Madryt. Daizen Maeda Celtic Glasgow. Gianluca Prestiani z Benfiki. Jest Vitinha z P S G i Robin Koch Eintracht Frankfurt. Tak więc karty zwykłe na bok. Karty ciekawe do nowych, zielonych tym razem foliek. Więc kolejna seria, nowy design folii. I co? Pierwsze cztery karty w foliach. Bardzo ładna karta Raula. Tak więc to sobie odłóżmy tutaj. Lecimy z paczką numer dwa. I lecimy od zawodnika Interu Federico Di Marco. Mamy herb Napoli. Alphonso Davies Bayern Monachium. Proszę bardzo. I od razu jakiś Platinum Pool Limited Edition. McAllister Liverpool. Bardzo fajna karta. Showboat. Karta Dimitra Berbatowa z Bayernu Leverkusen. Ja go bardziej pamiętam z Manchester United. Kolejna karta specjalna Magic Memories. Francesco Acerbi. Niestety dla mnie słabe wspomnienie, bo wtedy strzelił bramkę Barcelonie. Man of the Match Yuri Bas, Ajax. I lecimy zwykłe z Bolonii Dan Ndoye. Virgil van Dijk, lider Liverpool. James Maddison Tottenham i Claudio Echeverri. I na koniec Jurrien Timber Arsenal. Tak więc spoko trafy chyba dzisiaj. Sobie później to posprawdzam w aplikacji, jak to wychodzi cenowo. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Postaramy się znowu zebrać jak najwięcej kart specjalnych i myślę, że z Barcelony znowu będziemy atakować wszystko. A na zakończenie paczuszka z dwoma kartami limitowanymi i kartą Taktyczną. I proszę, Speed Strike, Kylian Mbappé, karta limitowana z Realu Madryt. I Goal Blast, Erling Haaland, Manchester City. Tak więc karty limitowane także do folijek. To też sobie spakujemy. Co? Na razie to odłożymy. Tak więc mamy kilka trafów. A żeby trochę wydłużyć odcinek, otworzymy jeszcze Mega Multipack. Mamy tu trzy paczki, nie, cztery paczuszki, czyli czterdzieści osiem kart, trzy bonusowe ze Starboyami i jeden New Battle Master Exclusive Edition card. Tak więc zobaczymy, jaki specjał nam się tu trafi. To wyrzucimy. Mamy cztery paczki i jedną specjalną. Tu mamy ulotkę. To co, zaczynamy od tej specjalnej od razu. I sprawdźmy, co tutaj się trafi. Ballmaster Rodri. Proszę, Exclusive Edition Manchester City. Limited Edition Jobe Bellingham, brat Bellinghama z Realu Madryt. Starboy, kolejny Starboy Florian Wirtz z Liverpoolu i Jeffete Rangers. Tak więc bardzo fajne karty. Widzicie, w porównaniu do Panini otworzyliśmy tylko kilka paczek, a ile różnych rodzajów kart tu mamy. Tak więc jest na pewno ciekawiej i myślę, że się Wam to spodoba. Tak więc jeżeli tak mówię, się Wam podoba, to lajkujcie, komentujcie, jakie karty Wam się podobają, co trafiliście Wy. No i zapraszam do subskrybowania, by być na bieżąco z nowymi odcinkami. A tu już lecimy z zawodnikiem Sportingu, Zeno Debast, Luca Ranieri, Fiorentina, Min-jae Kim, Bayern Monachium, Karta Stealth Strike, Kai Havertz, Arsenal. Showboat, proszę bardzo, legenda, Zinedine Zidane. Kolejny Magic Memories, Antoine Griezmann z Atletico Madryt. Man of the Match, Jude Bellingham z Realu Madryt. Maximilian Mittelstadt, Strasburg. Kolejny gracz Bolonii, Remo Freuler. Arsenal, Leonardo Trossard. Zawodnik już nie P S G, tylko Manchester City, Gianluigi Donnarumma. I Dan Burn, zawodnik Newcastle. Tak więc kolejne trafy do folii. Tak więc sobie to jakoś pogrupujmy tutaj, żeby później było łatwo się z tym odnaleźć. Więc Man of the Match sobie tu damy. Starboy na bok, tu damy tu limitowane. Starboye. Tak. I ten tu. I już to pasuje. A jeszcze tutaj Man of the Match w innej kolorystyce. To więc druga paczka z tego. Alejandro Grimaldo, Bayer Leverkusen. Gracz Bayernu Josip Stanisic. Kolejny zawodnik Barcelony Pau Victor. Na pewno Pau Victor i Marc Bernal w serii Panini nie występowali, więc też fajnie, że tacy gracze tutaj są. Mamy kolejnego Stealth Strike'a, Deniz Undav, Stuttgart, Magic Memories, Nakamura, Celtic. Proszę bardzo. Kolejny Man of the Match z Rangersów, Cyril Dessers. Tu mamy All Action Hero, Riccardo Orsolini, Bologna. Zawodnik Liverpoolu Joe Gomez, David Alaba, Real Madrid, Vitinha, P S G i Robin Koch, Eintracht. I na koniec herb Aston Villa. Tak więc tutaj będzie się na pewno działo w tych paczkach. Jest bardzo dużo kart do trafienia.
I bardzo dużo kart specjalnych, jak widać na stole. Jeszcze dwie paczki przed nami. Tak więc lecimy dalej. I lecimy od zawodnika Porto tym razem. Diogo Costa. Zawodnik Sportingu Gonzalo Incado. Herb Fiorentiny. I proszę, Match Attax Hall of Fame Steven Gerrard z Liverpoolu. Proszę bardzo, jaka fajna karta. Jest zdecydowanie lepsza jakościowo, jest grubsza. O. Widać, że tutaj się bardziej postarali o te karty specjalne, nie tak w Panini. Tak więc bardzo fajnie. Kolejny zawodnik z Realu, Ariel Tchouaméni z pomocników. Mamy powtórkę Dimitra Berbatowa, Showboat. Kolejny Cup Champion Bastian Schweinsteiger, reprezentant z Niemiec i zawodnik Bayernu Leverkusen, przepraszam, Bayernu Monachium. Zawodnik R B Lipsk Dorgeles Nene, Angelo Stiller Stuttgart, John Stones Manchester City i Martin Zubimendi Arsenal. Tak więc Dimitara odłożymy na bok. Steven Gerrard leci do folijki. Widzę się ledwo w tych folijkach to mieści. Tak więc to sobie to jakoś przełóżmy, żeby się to tu wszystko zmieściło. Tchouaméni. I on ląduje gdzieś tu był podobny. Tutaj jest tak. I Cup Champions ląduje obok Raula. I proszę bardzo, jak się to ładnie prezentuje. Ostatnia paczka na dziś. Lecimy. Alex Garcia, Bayer Leverkusen. Herb F C Porto. Ousmane Diomande, Sporting. Kolejny Stealth Strike, Bradley Barcola, P S G. I mamy pierwszą kartę Counter Attack, Julian Alvarez z Atletico Madryt.
Kolejny Man of the Match Yuri Bas, Ajax. I znowu powtórka Raula, Cup Champions. Zawodnik Red Bulla Salzburg Oscar Gloukh. Denis Undav, herb Eintrachtu Frankfurt. Oli Watkins, Aston Villa i na zakończenie Joško Gvardiol, Manchester City. Tak więc kolejne trafy lecą do folii. Karta kontrataku. A tu mamy powtóreczki. Dobrze, tak, no, była powtórka. Tak więc podsumowując na dziś, jedna karta kontrataku. Mamy specjalną kartę taktyczną. Dwie karty limitowane. Mamy Starboy Jefte, Florian Wirtz i Jobe Bellingham. Dwóch Cup Championów, Bastian Schweinsteiger i Raul. Karta z pomocników Tchouaméni, obrońców Tavernier. Mamy All Action Hero Riccardo Orsolini. Mamy kilka kart Stealth Strike, Barcola, Undav, Havertz i Solanke. Trzy karty Magic Memories Nakamura, Antoine Griezmann i Acerbi. Dwie karty Showboat Zinedine Zidane i Berbatov. Platinum Pool z McAllisterem. Zawodnicy Man of the Match Dessers, Dodo, Jude Bellingham, Yuri Bass, Ballmaster Rodri, Exclusive Edition i chyba najlepszy traf dzisiaj Hall of Fame Steven Gerrard z Liverpoolu. Tak więc sporo trafień ciekawych i mam nadzieję, że to nie wszystko w tej serii. Tak więc jak się podobało, lajkujcie, komentujcie, co wam się udało trafić, co wam się najbardziej podoba z serii, jakie karty, ekskluzywy czy specjalne, piszcie i subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. A na dziś się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek W niedzielę z serii Pokémon, a za tydzień w środę kolejny z Topps matchattax. A spoilerując trochę, mogę Wam powiedzieć, że mam jeszcze trzy duże puszki, dwie malu-, małe, mam Ekopaka i całego boksa, czyli trzydzieści dwie paczki. Tak więc sporo jeszcze przed nami do otwierania, a na dziś dziękuję i do zobaczenia.